Komunikat Państwowej Komisji Wyborczej. Co zrobić, aby zagłosować? 18 maja wybory prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Znajdź lokal wyborczy, w którym zagłosujesz. Informacje o nich są dostępne na stronie internetowej Państwowej Komisji Wyborczej, na tablicy ogłoszeń, w lokalnej prasie i na słupach ogłoszeniowych, w aplikacji mObywatel. Lokale wyborcze będą otwarte od 7 do 21. W lokalu wyborczym komisja poprosi cię o dokument ze zdjęciem, np. dowód osobisty lub paszport. Obwodowa Komisja Wyborcza sprawdzi, czy jesteś uprawniony do głosowania w tym obwodzie, albo dopisze cię do spisu wyborców, jeśli przekażesz jej zaświadczenie o prawie do głosowania. Odbiór karty do głosowania potwierdzasz obowiązkowo podpisem w spisie wyborców. Na karcie postaw znak X w kratce przy nazwisku tylko jednego kandydata. Znak X to co najmniej dwie linie przecinające się w obrębie kratki. Głosowanie jest tajne. Po oddaniu głosu wrzuć kartę do urny tak, aby strona zadrukowana była niewidoczna.